Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Damian Maciuszek, jestem najlepszym i najskuteczniejszym typerem w Polsce. Dlaczego? Dlatego, że wyniki mówią same za siebie. Jeśli widziałeś wczorajszy filmik, przedwczorajszy filmik, no widzisz, że wszystko wchodzi. Przedwczoraj 4 mecze, wczoraj również 4 mecze, więc jeśli kopiowałbyś 1 do 1 moje zakłady, to w te 2 dni byś był niecałe 3000 na plus, a dokładnie 2843 zł i 46 groszy. Więc myślę, że warto korzystać z mojego kanału, a jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to zrób już to teraz. Dzisiaj super mecze, m.in. El Clasico, Barcelona z Realem Madryt, ale jeśli jeszcze wrócimy do dnia wczorajszego, no to pamiętacie, co na przykład mówiłem o PSG. Wszyscy eksperci mówili, PSG wygra. Ja powiedziałem BTTS. No i co? PSG 3-1 w plecy. Nam wszedł wynik, PSG już była pewna mistrza i im to nie weszło. Oglądajcie do końca, ponieważ będzie fajny konkurs dla Was. A jeśli przy francuskiej lidze już jesteśmy, no to dzisiaj gra Le Havre z Monaco. I moi drodzy, jak tutaj plasuje się sytuacja? Sytuacja plasuje się tak, że Monaco walczy o wicelidera Ligi Francuskiej, bo powtórzę to po raz kolejny, PSG ma mistrza, Paris Saint-Germain. Le Havre jest 16, czyli strefa spadkowa. Dwa ostatnie mecze przegrane, wcześniej dwa wygrane. Monaco gra troszkę w kratkę, ale musi wygrać. Dzisiejszy mecz musi wygrać, więc ja 500 zł stawiam z kursem 1,48, że Monaco wygra ten mecz. El Clasico, tak jak wspomniałem, Barcelona z Realem Madryt. Ty już teraz masz szansę otrzymać ode mnie 100 zł. 100 zł za poprawny komentarz. Jeśli wytypujesz poprawny wynik w najbliższych 90 minutach, to znaczy w pierwszych 90 minutach w regulaminowym czasie gry Barcelona Real, teraz w komentarzu oraz napiszesz pierwszego gola, czy strzelca pierwszego gola, to otrzymujesz ode mnie 100 zł. Pamiętaj również o lajku tego filmiku oraz o subskrypcji tego kanału. To jest mega, mega istotne. Holenderska ostatnio nam też bardzo fajnie wchodziła, PSV, wczoraj Utrecht oraz Feyenoord Rotterdam w AKO, a dzisiaj zagramy sobie niemiecką i zrobimy coś podobnego do dnia wczorajszego. Bayern lider, Bayern wicelider. No i dzisiaj stawiam na zwycięstwa obu tych zespołów. Myślę, że dużo na to wskazuje. Grają u siebie, końcówka sezonu, muszą mocno przycisnąć, więc tutaj 500 zł, kursik 1,71 na wygrane Bayeru Leverkusen oraz Bayernu Monachium.
Chelsea, Londyn, Everton. No i do tego Chelsea sobie przejdziemy, ponieważ mega, mega lubię ten zespół. Ostatnia porażka to była z Legią, ale w lidze wygrali potem z Fulhamem 2-1, wcześniej z Ipswich 2-2, z Legią również 3-0, z Brentford 0-0. Everton gra troszkę słabiej, ja jednak tutaj stawiam BTTS-a. Mógłbym postawić na wygraną Chelsea, ponieważ są coraz mocniej tej Ligi Mistrzów, jeśli byłoby potknięcie na przykład Newcastle, ale nie stawiam na wygraną Chelsea. Everton jest 13, więc tak naprawdę już o nic nie walczą. BTTS-ik myślę, że będzie takim super rozwiązaniem. Oglądajcie do końca, ponieważ za chwilkę będzie typ na GKS Katowice Legia Warszawa, a później powiem, na co postawiłem 5000 zł w spotkaniu Barcelona Real Madryt. Więc przechodząc jeszcze sobie do polskiej ekstraklasy, to tutaj mamy ciekawe spotkanie. GKS Katowice Śląsk Wrocław. Ostatnio GKS pamiętamy, że wygrała... GKS Katowice Legia Warszawa ze Śląskiem wygrali 2-0, wcześniej z Puszczą Niepołomice 3-1. W ogóle w Niepołomicach wczoraj był wynik hokejowy 4-5. Ja obstawiłem, tak jak pamiętacie, over 2,5, a tutaj aż 9 goli. Legia Warszawa. Byłem na meczu, było 2-1 z Lechią w jednej z ostatnich minut Legia strzeliła do bramki. No i myślę, że tutaj oba zespoły mają w ostatnim czasie takie mecze, że jest dużo bramek. GKS Katowice 2-0 ze Śląskiem, 3-1 z Puszczą, 0-4 z Pogonią, 2-1 z Górnikiem i 0-1 z Widzewem. Jeśli chodzi o Legię, no to 2-1 z Lechią, 2-1 z Chelsea, 0-1 z Jagiellonią, 0-3 z Chelsea, 2-1 z Górnikiem. Over 2,5. Over 2,5 z kursem 1,83, 500 zł, 915 zł w puli. No i moi drodzy, El Clasico. El Clasico w dniu dzisiejszym Barcelona Real Madryt. O 23 mamy mecz. Oczywiście wszystko w zależności, w jakiej jesteście teraz strefie czasowej. Konkurs, to Ty możesz wygrać teraz 100 zł, o tym przypominam. Wystarczy, że napiszesz teraz w komentarzu poprawny wynik w regulaminowym czasie gry Barcelona Real Madryt oraz trafisz poprawnie strzelca pierwszego gola. Ostatnio wam to nie wchodziło, ale mam nadzieję, że to Ty dzisiaj trafisz to poprawnie. Pamiętaj, że wynik 0-0 się nie liczy. Ja 5000 zł postawiłem, uwaga. Zaraz powiem, ale upewnij się, że subskrybujesz teraz ten kanał oraz że do tego filmiku zostawiłeś łapkę w górę. Gramy również gole, gramy również overy. Suma powyżej 3, kurs 1,66. 5000 zł, 8330 zł z powrotem do zgarnięcia. Więc Trzymamy mocno kciuki, że oba te zespoły dostarczą nam pięknych bramek, super widowiska i kupony również się zazielenią. Tutaj jestem w stanie wygrać 3330 zł tylko i wyłącznie z tego typu, więc nawet więcej niż w ciągu ostatnich 2 dni z YouTube'a razem wziętych. Moi drodzy, pamiętajcie o konkursie, pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie, że ja nazywam się Damian Maciuszek, jestem najlepszym i najskuteczniejszym typerem w Polsce. Trzymajcie się, cześć!